Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na przegląd względnych nowości, czyli produktów, które wyszły głównie na wiosnę z myślą o letnich, lekkich makijażach. Powiem Wam głównie o perełkach, o produktach, które odkryłam i w których się zakochałam i których używam bardzo, bardzo regularnie, ale również w tym zestawieniu znajdą się buble. Produkty, które miały być z nazwy i też z zamysłu um, produktami właśnie do makijażu rozświetlonego, właśnie letniego, lekkiego, ale coś po drodze nie pykło. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj się znalazło, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! Od razu też na wstępie zaznaczę, że mogę się tutaj na standardy studia trochę za mocno świecić, a to dlatego, że nie mam na twarzy kompletnie żadnego pudru, ponieważ testuję dzisiaj znowu podkład Pat McGrath, z tym, że nie użyłam żadnego pudru oprócz przestrzeni pod okiem, bo jestem ciekawa, jak ten podkład będzie się utrzymywał właśnie w takiej konfiguracji kremowych produktów i póki co wygląda to naprawdę dobrze, tyle że głównie w świetle dziennym, przy takich ostrych lampach mogę się świecić troszkę za mocno, ale po prostu jestem w trakcie testu, więc wybaczcie mi to dzisiaj. I przechodzimy już do produktów. Mam jednego rodzynka pielęgnacyjnego, bo myślę, że o tym produkcie warto powiedzieć, bo wręcz hamowałam się, żeby nie mówić o nim nigdzie indziej, czyli nie pokazywać Wam ani na Instagramie, w sensie na Insta Stories, ani na TikToku, też od pewnego czasu robię tam mini recenzję, bo chciałabym powiedzieć o tej maseczce troszeczkę więcej, bo muszę Wam powiedzieć, że po tym depilowaniu twarzy, które miało miejsce jakieś trzy tygodnie temu, kiedy zrobiłam sobie pierwszy raz depilatorem depilację włosków, to wyskoczyło mi no, multum różnych mikrokrostek. Byłam przerażona i nie mogłam dojść z moją cerą do porozumienia. I wtedy, słuchajcie, pojechałam też na tą Akademię Nyxa, ratowałam się swoimi sprawdzonymi produktami, ale kiedy wróciłam, czekała na mnie paczka od Bielendy, jak słuchajcie, czekała jak zbawienie. I dostałam od nich różne maseczki algowe, ale najbardziej zainteresowała mnie ta na niedoskonałości z niacynamidem i glukonolaktonem. Jest to normalizująca maska algowa do twarzy z glinką białą i to jest Bielenda Professional. I to jest maska algowa. Na tę maskę skusiłam się dlatego, że właśnie zawiera mój ukochany składnik, czyli niacynamid, a wiem, że on na mnie świetnie wpływa, więc stwierdziłam, że takim właśnie sposobem zawalczę z tymi moimi krostuchami e, paskudnymi. E, I faktycznie, słuchajcie, znalazłam fajną kombinację produktów, która znacznie przyspieszyła dojście do normalności. W tym momencie już jest ideolo. Mianowicie, najpierw na twarz nakładam serum z niacynamidem, które no, działa też antybakteryjnie, pomaga zwalczać niedoskonałości. A później opracowałam sobie taką metodę, że na to serum, żeby się dokładnie wchłonęło, nakładam maskę algową też z niacynamidem. Bardzo jest ważne to, bo ja wiem, że różne proporcje się stosuje, też spotkałam się z różnymi proporcjami w internecie, żeby jednak się tych proporcji trzymać, wtedy maseczka działa najskuteczniej. I tutaj mieszamy dwie i pół miarki tej maseczki, czyli tego proszku, który tutaj się znajduje, I dwie i pół miarki wody mineralnej. Może być to woda mineralna schłodzona z lodówki. Ja tak robiłam, żeby, wiecie, sobie dołożyć takiego ostudzenia w te upalne dni. I oczywiście później tę maseczkę mieszamy. Ja nawet dostałam od nich taką miseczkę, którą łatwiej mi się czyści niż takie zwykłe. I takie mieszadełko. Bardzo to ułatwia sprawę, tak, tego typu naczynia, naprawdę. Mieszamy, uzyskujemy gładką masę i aplikujemy na twarz. Ja, tak jak producent wskazuje, trzymam maseczkę do dwudziestu minut, minimum to piętnaście i już, słuchajcie, po pierwszym razie widziałam różnicę. Następnego dnia zmiany, które miałam głównie tutaj na żuchwie, zostały wyciszone i nawet się nie zasuszały w taki brzydki sposób, że miałam przez jakiś czas na twarzy skorupę, tylko właśnie jakby się wchłaniały, wyciszały, a skóra jednocześnie nie robiła się przesuszona. Także to było dla mnie sporym zaskoczeniem, dlatego że zwykle, kiedy mam dużo niedoskonałości, to martwię się tym, że będę miała znowu przesuszoną cerę, bo po prostu działam na nie punktowo wysuszającymi produktami. A tutaj nic takiego nie miało miejsca, pierwszy raz od nie wiem jak dawna, że sobie po prostu buzi na niedoskonałościach nie przesuszyłam. I jeśli padną pytania, do jakiego rodzaju skóry jest właśnie tego typu maseczka, ta konkretnie jest do każdego rodzaju skóry, włączając oczywiście mieszaną, tłustą z niedoskonałościami, ale myślę, że spokojnie, czy to cery normalne, czy to suche, ja jestem czymś pomiędzy, mogą z takich maseczek korzystać, z tej maseczki, dlatego że ona nie przesusza, właśnie leczy w taki łagodny sposób, wspomaga działanie serum. I oczywiście też jej działanie zależy trochę od tego, jakie serum nałożycie pod spód, bo jeżeli nałożycie nawilżające, to ona bardziej wspomoże to nawilżenie i wesprze oczywiście na przykład niacynamidem w składzie wyciszenie skóry, ale jeżeli chcecie tak zadziałać w stu procentach, to polecam, tak jak ja, najpierw użyć serum z niacynamidem waszego ulubionego, wiem, że jest kilka różnych marek z różnych półek cenowych, a później zaaplikować tę maseczkę algową. Warto, naprawdę warto poświęcić te piętnaście dwadzieścia minut na taki rytuał, w szczególności jeżeli macie problem z niedoskonałościami. Polecam i gwarantuję, że Wam się polepszy. Co do takiej pielęgnacji stricte, to jesteśmy już względnie na bieżąco, bo ja Wam często pielęgnację pokazuję tutaj na YouTubie, też robię podsumowania na Instagramie. Powiem tylko, że oczywiście niezbędnikiem tego lata jest filtr S P F. Ja bardzo lubię ten z BasicLab, lekka emulsja ochronna S P F pięćdziesiąt. Polecam, lekki, szybko się wchłania, nie zapchał mnie. Tutaj nie mam problemu, bo pamiętam, że z tymi starszymi opakowaniami właśnie BasicLab był taki problem, że się zacinały te pompeczki, tutaj nic się nie zacina, pięknie się wydobywa z opakowania, także serdeczne polecanko. I przechodzimy już do makijażu zarówno ciała, jak i twarzy. Rozpocznę właśnie od ciała, dlatego że chcę Wam polecić produkt, który poznałam już rok temu, bo on wyszedł, o ile dobrze pamiętam, albo rok, albo już nawet dwa lata temu, chyba rok temu.
na wiosnę i to jest Resibo Glow Mastertouch Body Balm. Ja znałam ten produkt właśnie w zeszłym roku, wykorzystałam całe opakowanie, a teraz niedawno marka Resibo odezwała się do mnie jakieś dwa miesiące temu z zapytaniem, czy nie potrzebuję jakiegoś zapasu kosmetyków i powiedziałam, że właśnie chciałabym wrócić do tego Master Touch, więc jeżeli mają na stanie, to chętnie przyjmę. I to jest, słuchajcie, super rozświetlacz do nóg. Wiem, że on troszeczkę wygląda przerażająco w kontekście mojej karnacji, że jak to, Ada, możesz używać takiego produktu na sobie. Słuchajcie, on po roztarciu dopasowuje się do odcienia karnacji i daje efekt taki lekko błyszczący na noc, na przykład jak rajstopa, ale to nie jest właśnie drobinkowy glow, tylko właśnie taki lekko satynowy. I po roztarciu, jak zrobicie to starannie, nawet przy tak jasnej karnacji jak moja, to macie jakby bardzo subtelnie, naprawdę minimalnie jakby skórę smuśniętą słońcem, w takim bardzo, jak widzicie, delikatnym stopniu, z satynowym połyskiem i to prezentuje się pięknie. Nie wyglądamy w ostrym świetle, jakbyśmy były całe w drobinach. Skóra uzyskuje taki delikatny, satynowy, zdrowy blask, po prostu staje się apetyczna, więc ja bardzo lubię nakładać to na nogi. Ja, słuchajcie, tak jak widzicie, nawet nie mam na sobie samoopalacza, jest środek lata niemalże, a ja tego samoopalacza nie używam, bo nawet w sumie nie czuję potrzeby. A jeżeli zakładam jakieś sukienki, krótkie spodenki, to wtedy korzystam właśnie z tego produktu, nakładam ten produkt na całe nogi i wtedy uzyskuję taki lekki, satynowy blask, który wygląda moim zdaniem przepięknie. I co więcej, ten balsam ma tendencję do takiego zastygania, więc on tak bardzo nie przenosi się ani na ubrania, ani też na buty, czy też na innych ludzi, jeżeli mamy z nimi styczność. Natomiast no, też nie jest to produkt niezmywalny, jakiś bardzo wodoodporny, więc oczywiście kiedy weźmiemy prysznic, to go z łatwością zmyjemy, ale też jeżeli, wiecie, zaczniemy, nie wiem, trzeć mocno któryś fragment skóry posmarowany tym produktem, no to może się on oczywiście zetrzeć, więc to oczywiście wszystko tutaj w granicach rozsądku, ale moim zdaniem jest to produkt bardzo trwały, bardzo ładnie wyglądający i nawet tak jasna karnacja jak moja może śmiało używać tego produktu. Mają jeszcze ciemniejszą wersję z tego, co pamiętam. No, ciemniejszej nie jestem w stanie używać, bo mam po prostu zbyt jasną karnację, ale jeżeli jesteście bardziej opaleni, to śmiało spróbujcie, a ten produkt myślę, że jest idealny dla bladziochów takich jak ja, ewentualnie może nawet ładnie wyglądać na jeszcze troszeczkę ciemniejszych karnacjach. I tym oto rozświetlającym akcentem do ciała przechodzimy do rozświetlaczy do twarzy. W ogóle przepraszam, ale jestem jakaś zachrypnięta, ale te temperatury tak się szybko zmieniają. Ja raz jestem w samochodzie i mam włączoną klimatyzację, raz wychodzę na zewnątrz i jest ogromny upał.
I chyba zaczynam dostawać przez to w kość. Przejdziemy do kolejnego produktu, który naprawdę świetnie mi się sprawdza, zarówno na sobie, jak i na modelce, którą miałam ostatnio okazję malować. I mam tu na myśli produkt marki Fridge, to jest rozświetlacz w kremie Glow and Beauty. I zobaczcie nawet sami, że ja już tutaj połowy nie mam, bo przez całą Akademię N Y X-a korzystałam właśnie z tego produktu, zarówno tutaj do obojczyków, jak i na szczyty kości jarzmowych. Mam go dzisiaj tutaj bez wsparcia żadnego innego rozświetlacza. Mam go na szczycie kości jarzmowej, trochę na czole, na brodzie, na nosie. Także bardzo fajny produkt, pięknie wtapia się w skórę. W ogóle może zrobię Wam taką próbkę, żebyście wiedzieli, o czym mówię. To jest produkt, który też cudownie łączy się z produktami mokrymi, więc nakładamy go oczywiście na nieprzypudrowany podkład, wklepujemy i daje piękny, jednolity efekt tafli takiej zdrowej, mokrej skóry, bez drobin. Pięknie też dlatego wygląda również tutaj na dekolcie i również mam go dzisiaj na sobie. I przyznam Wam szczerze, że nieczęsto sięgam po tego typu produkty rozświetlające do twarzy. Tak jak mnie znacie, najchętniej sięgam po sypki rozświetlacz, który nakładam bezpośrednio na nieprzypudrowany podkład na szczyty kości jarzmowych. Ale od kiedy stosuję ten produkt, nawet nie mam za bardzo potrzeby dokładania rozświetlaczy sypkich, chyba że chcę takiego mocniejszego efektu, ale kiedy biegam w trzydziestu stopniach, tak jak mamy dzisiaj, o, jakiś włosek mi się tutaj przykleił chyba Frediego, jak biegam w trzydziestu stopniach, to to jest dla mnie glow wystarczające, nawet zdaję sobie sprawę z tego, że w tych lampach świecę się jak latarnia. I moim zdaniem jest to naprawdę idealne uzupełnienie letniego, dziennego makijażu. Uwierzcie mi, zamówicie, kupicie i poczujecie, o co mi chodzi. Jest to efekt, którego nie da Wam żaden rozświetlacz prasowany ani sypki. I kolejny cudowny produkt, który miałam okazję odkryć dosłownie kilka dni temu, to róż. Róż w płynie marki Rare Beauty, jeden z fajniejszych produktów tej marki. W poprzednim odcinku testowałam większość ich kolorówki, włączając w to bazę, podkład, korektor, puder, produkty do brwi, produkty do oczu, produkty do ust. I muszę Wam powiedzieć, że chyba naj, największe wrażenie zrobił na mnie ten róż w płynie, bo oczywiście róże w kremie też są dostępne w ofercie i też bardzo mi się podoba, ale jednak róż w płynie jest dla mnie czymś bardziej wyjątkowym niż róż w kremie, także dlatego tak bardzo mnie ten kosmetyk zachwycił. Muszę Wam powiedzieć, że za pierwszym razem, kiedy robiłam z Wami test na żywo, trochę przesadziłam z ilością, bo jest to gagatek mocno napigmentowany, co za chwilę Wam udowodnię. Wystarczy naprawdę niewielka ilość, kropelka tego produktu i zaraz Wam zaprezentuję, jaką to ma pigmentację.
Zobaczcie, bardzo, bardzo mocny efekt, więc ja już się wycwaniłam i nakładam ten produkt, mam go dzisiaj nawet na policzkach w niewielkiej ilości, że wykładam sobie taką kropelkę na grzbiet dłoni, delikatnie ją wpracowuję i później używam albo pędzla typu Duo Fiber, troszeczkę mniejszego, bo tutaj mam taki akurat do pudru bardziej, ale mam jeszcze z Nyxa taki mniejszy pędzelek Duo Fiber, albo po prostu korzystam ze zwilżonej gąbeczki, którą wcześniej nakładałam podkład i delikatnie stempluję po twarzy, tak żeby mieć pełną kontrolę nad tym, jak ten produkt rozcieram, jak ten produkt wblendowuję w moją skórę. Daje przepiękny efekt, taki naturalny, zdrowy. Może jest dla mnie troszeczkę za ciepły, ale w sumie kiedy robię właśnie takie cieplejsze makijaże latem, to takie lico mi się podoba, po prostu też fajnie jestem w stanie sobie opalić delikatnie tym nos, zrobić piegi i wygląda to moim zdaniem ładnie. Wiadomo, nie każdemu się piegi podobają, nie każdemu się też podoba nakładanie różu na nos. Oczywiście rozumiem to, szanuję, ale ja po prostu taki efekt lubię i tego typu właśnie róż w płynie świetnie mi się w tym celu sprawdza. Jeśli zaś chodzi o produkty prasowane, to z całego serca polecam Wam bronzer Huda Beauty, nowość, tak, nie przesłyszeliście się, to jest Glowish by Huda Beauty. Ja używam koloru zero jeden Light. Używałam go właśnie też przez tę całą Akademię Nyxa, czyli przez dziesięć dni nagraniowych. E, tak jak widzicie, nawet jest już ślad lekkiego wgłębienia. Jest to co prawda bronzer z tych cieplejszych, ale on świetnie, zobaczcie, ma piękny taki kolor, też niezbyt zobowiązujący tą ciepłotą, bo ma jednak w sobie też trochę takich oliwkowych tonów. On pięknie ociepla właśnie chłodne karnacje, bo nie wypada na skórze pomarańczowo, ewentualnie tak oliwkowo, lekko żółto. I powiem Wam, że początkowo nie wierzyłam w to, że ten bronzer mi się sprawdzi, no bo mówię, kurczę, Huda jak zwykle robi rzeczy ciemne i ciepłe. O tyle całe szczęście ten bronzer taki bardzo ciepły nie jest, on troszeczkę straszy w opakowaniu, ale ostatecznie jak widzicie na skórze wypada bardzo przyzwoicie pod jasne karnacje i faktycznie jest fajnie do nich dopasowany. Super sprawdzi się też właśnie z myślą o robieniu dodatkowych piegów, więc możemy go nałożyć też delikatnie na nos, ale przede wszystkim, żeby ocieplić tutaj przestrzeń pomiędzy różem a chłodniejszym bronzerem. Wtedy latem to wygląda po prostu tak bardziej uroczo, bardziej świeżo, bardziej letnio. Wyglądamy, jakbyśmy byli delikatnie muśnięci słońcem. Dodatkowo ten produkt też pozostawia taką bardzo delikatną, jak widzicie, kompletnie niedrobinkową, satynową poświatę takiego bardzo subtelnego rozświetlenia. Także moim zdaniem tym bardziej warto się nim zainteresować, bo to nie jest bomba drobin, on nie podkreśli Wam faktury skóry, wręcz przeciwnie, tak delikatnie ją wybluruje i nie podkreśli niedoskonałości. Bardzo solidny, porządny produkt, mój ulubiony w tym momencie do ocieplania karnacji latem. Serdecznie polecam, naprawdę, z całego serca.
Jeśli chodzi o rozświetlacz prasowany, to ostatnio Wam się zachwycałam Nyx Born to Glow. Jest to nowość, z którą zetknęłam się dosłownie jakieś tam właśnie dwa tygodnie temu, kiedy miałam styczność z tym produktem na planie. I ja mam wersję tę bardziej złoto-szampańską. Jeden jest bardziej metaliczno-perłowy. O, zobaczcie. A drugi jest typowo drobinowy, ale można je, słuchajcie, mieszać i wtedy wyglądają naprawdę pięknie, szałowo. Wtedy dają piękny blask, który jest widoczny w każdym świetle i w tym bardziej mm, rozblendowanym, chciałam powiedzieć, ale wiecie, takim miękkim świetle typu światło softboxa, jak również w świetle ostrzejszym, na przykład świetle słonecznym. Te drobinki i ten blask jest widoczny. Oczywiście, jeżeli macie niedoskonałości na szczytach kości jarzmowych, to rekomenduję korzystać tylko z tego bardziej zmielonego, metalicznego cienia. Jeżeli nie macie takich niedoskonałości albo się nimi nie przejmujecie, tak jak ja, to można śmiało nakładać ten brokatowy. On już troszeczkę fakturę skóry podkreśli, bo ten kompletnie tego nie robi. Ten wygląda na twarzy gładko, równomiernie, trochę kojarzy mi się z formułą rozświetlaczy Becca, bo Becca właśnie też tak wygładza strukturę skóry, kiedy nakładamy na przykład rozświetlacz Moonglow. Także bardzo fajna konsystencja rozświetlaczy, przepięknie się prezentują na twarzy, nie giną w ciągu dnia, świetnie nadają się zarówno do rozświetlania twarzy, jak również ciała, dekoltu. Szybko, sprawnie jesteśmy w stanie je i rozetrzeć, i nabudować, czego dusza zapragnie. Kocham naprawdę. Te rozświetlacze się N Y X-owi udały. Pamiętam, że jakieś dwa lata temu miałam swojego ulubieńca wśród rozświetlaczy N Y X-a, ale to była limitowana kolekcja zimowa, świąteczna, bożonarodzeniowa i kiedy Boże Narodzenie się skończyło, to i nakład się skończył i już nie mogłam tego rozświetlacza sobie kupić ponownie. Tamten był bardziej taki różowy w tonie, ale słuchajcie, wybaczam N Y X-owi, bo wypuścili coś takiego, a to jest nawet jeszcze lepsze i ma piękny szampański kolor, który cudownie dopasuje się zarówno do chłodniejszych karnacji, czyli takiej jak moja, jak również do cieplejszych. Myślę, że też świetnie się sprawdzi, także polecam, polecam serdecznie. Cudowny blask, dodatkowo wielowymiarowy i możemy sobie te produkty łączyć, dopasowywać do naszych potrzeb. I jeszcze jeden produkt N Y X-a, który chcę Wam pokazać. Ogólnie to bym go nie pokazywała, bo trąbię o nim w co drugim odcinku, ale też dostaję masę pytań za każdym razem, kiedy na przykład na Insta Stories pokażę Wam się w którejś z tych pomadek, bo to będą pomadki, już się wygadałam, to dostaję pytania, co to za kolor, co to za produkt i to naprawdę są pomadki, które wzbudzają największe zainteresowanie wśród Was w ostatnim czasie i też bardzo chętnie ich używam i mam tutaj na myśli Nyx Lingerie X X L w kolorze Turn On, ale wszystkie te nudziaki są świetnej jakości i zawsze zwracają Waszą uwagę. Flaunt It też jest super, ale też te bardziej brzoskwiniowe w tonie, no, są przecudowne, taka herbaciana róża też jest, no wspaniałe kolory i Bym miała się zdecydować na jeden, to ciężko mi stwierdzić, po który najchętniej sięgam. Gama jest na tyle szeroka, że mamy z czego wybierać zarówno spośród cieplejszych, jak i chłodniejszych tonów, czy to bardziej takich różowo-chłodnych, przybrudzonych, czy to właśnie z takich lekko brzoskwiniowych. Ja akurat tutaj mam te dwa pod ręką i ten jest taki lekko brązowawy, vintage'owy w odcieniu, a ten jest po prostu taką lekko stłumioną czerwienią. I to jest właśnie taki fajny, chłodny odcień czerwieni, który nie jest aż tak zobowiązujący, żarówiasty jak tradycyjna czerwień. Jeśli chodzi o te pomadki, to one mają bardzo dobrą pigmentację, jednocześnie nie są tak gumowe jak ta pierwsza wersja pomadek lingerie od N Y X-a. Pamiętam, że dużo osób na to narzekało, ja nawet w sumie też, na początku mi to nie przeszkadzało, ale z czasem, no jednak jak poczułam, co to znaczy inna formuła pomadek, to zaczęło mi doskwierać to obciążenie z pomadek lingerie N Y X-a, tych starszych. Tutaj formuła została poprawiona, one są takie właśnie lżejsze, może nie lekkie jak chmurka, bo trochę je czuć na ustach, właśnie dlatego, że są też super mocno napigmentowane, ale one mają taką bardziej miękką formułę, trochę jak pomadki Huda Beauty, nawet jeszcze troszeczkę bardziej miękką, więc możemy nawet pokusić się i nałożyć na te pomadki błyszczyk. Dzięki temu będziemy mieć efekt błyszczących, mocno napigmentowanych ust, a nic nie powinno się ważyć, bo ja tego patentu używam już od dłuższego czasu, bo latem nie lubię takich tępych, matowych wykończeń. Co prawda to nie jest takie tępe, matowe wykończenie, ale jednak takie już z tych bardziej matowych, zastygających, więc bardzo często po aplikacji tego produktu, jak zastygnie, dokładam jeszcze odrobinę błyszczyku z Fenty Beauty albo Maybelline, bo w sumie one są do siebie bardzo podobne i tak sobie śmigam z powodzeniem i nic mi się nie roluje. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o ten creme de la creme moich ulubionych produktów, które ostatnio używałam. Fajne są jeszcze te pudry Fridge, które Wam pokazywałam, ale z racji tego, że ostatnio, przez kilka ostatnich dni prawie w ogóle nie pudruję twarzy, dlatego że właśnie testuję ten efekt makijażu bezpudrowego, nakładam puder tylko w przestrzeń pod okiem, napatrzyłam się, słuchajcie, na Michała Gorywodę właśnie na tej akademii i on zwykle właśnie miał tylko przypudrowaną przestrzeń pod okiem i tak mi się to spodobało, że stwierdziłam, że też na co dzień będę śmigać bez pudru. Ja rozumiem, że tutaj w tych warunkach oświetleniowych jest to trochę too much, ale w warunkach oświetlenia normalnego, naturalnego wygląda to bardzo dobrze, tak w punkt i zdrowo, i skóra nie wygląda po prostu na obciążoną, przesuszoną. Okej, moi drodzy, także tyle, jeśli chodzi o pozytywny akcent tego odcinka. Zakończymy trochę smutniejszym. Pokażę Wam dwa produkty, które mi się nie sprawdziły tak totalnie, a są kosmetykami stricte letnimi, rozświetlającymi. Pierwszym z nich jest podkład Glowish by Huda Beauty. To jest ta rozświetlająca propozycja, która wyszła No dosłownie jakiś chyba miesiąc temu. Testowałam ten podkład na kanale kilka odcinków temu i też porównałam go w odcinku Tanio kontra drogo do tańszego znacznie, bo kosztującego dwadzieścia parę, trzydzieści złotych lekkiego kremu B B z Faceboom, który moim zdaniem daje podobne wykończenie, ale znacznie ładniejsze i też ładniej się utrzymuje, nie daje aż tak mocno perłowego blasku, bo właśnie jeśli chodzi o ten rozświetlający podkład Huda Beauty, to on po prostu daje efekt perły na twarzy i to może wyolbrzymiać jakieś załamania na skórze, jak również może podkreślać niedoskonałości. Tutaj, zobaczcie, nałożyłam odrobinę i już widzicie, że to się błyszczy jak taki, co prawda nie za mocny, ale jednak rozświetlacz. Więc kiedy nakładam ten produkt na całą twarz, to ona ma wyolbrzymione absolutnie wszystkie właśnie jakieś pierwsze zmarszczki, bruzdy, każdą krostkę widać jeszcze, jeszcze mocniej. Co do krycia tego podkładu, to jest bardzo subtelne, prawie niewidoczne, ale to mi nawet nie przeszkadza w podkładach, jeżeli są bardzo lekko kryjące. Mnie najbardziej denerwuje tutaj właśnie ten perłowy efekt, który nawet po przypudrowaniu wygląda bardzo perłowo, też szybko się ten podkład wyświeca właśnie w taki perłowy, niezbyt świeży sposób. Także no, nie mogę tego podkładu polecić, mimo tego, że spotkałam się z kilkoma opiniami bardzo pozytywnymi. No to nie jest mój styl glow, który preferuję. Ja znacznie bardziej wolę to rozświetlenie wynikające z takiej bardzo, bardzo mocno zmielonej, satynowej wręcz perły. Kiedy uzyskujemy taki lekki, satynowy film na cerze, a nie perłę, jaką byśmy uzyskali aplikując na twarz po prostu rozświetlacz w kremie. Także no, nie do końca mi się ten produkt sprawdził. Też mam pewną obawę, ale nie mogę jej w stu procentach potwierdzić, że trochę mnie zapchał, bo jak nakładałam go dwa razy, to za każdym razem wychodziła mi jakaś niespodzianka, ale nie chcę tu powiedzieć na sto procent, bo później już i bałam się go używać i też stwierdziłam, że to mi się nie opłaca, skoro mam inne, fajniejsze, też tańsze produkty do śmigania latem po świecie po prostu. Więc no, nie mogę tego podkładu polecić, ale jestem ciekawa Waszych opinii. Może macie jakieś protipy, jak go aplikować albo w jaki sposób go zużyć. Może do ciała, może na nogi. Ja mam tutaj kolor zero jeden Fair i on nie jest aż taki super ekstra fair, natomiast można go rozetrzeć do takiego stopnia, żeby na twarzy faktycznie się nie odcinał. Także to jest plus, ale jeżeli jesteście jeszcze bardziej bladzi ode mnie, no to już może się tak nie wpasować w Waszą skórę. I ostatnim produktem z nowości, które testowałam w ostatnim czasie, który mnie nie przekonał, dałam mu jeszcze szansę po teście tutaj na kanale, no ale jednak dla mnie ten efekt jest zbyt słabo zdefiniowany, zbyt mało widoczny. I mam tutaj na myśli Rare Beauty Liquid Luminizer w odcieniu Enlighten. To jest najjaśniejszy rozświetlacz z tej serii, który w opakowaniu wygląda naprawdę bardzo obiecująco. Zaaplikowany jednak na twarz daje No taki bardzo stłumiony blask, który jest niemal niewidoczny. Troszeczkę też zauważyłam, że lubi gryźć się z podkładem. Za pierwszym razem tego nie zauważyłam, ale za drugim jakby miałam poczucie, że delikatnie podkład pod spodem mi się waży. I zobaczcie, po roztarciu prawie tego rozświetlacza nie ma. I on po chwili, jak też ułoży się na podkładzie, na makijażu, a już po kilku godzinach nie wspomnę, po prostu staje się niewidoczny i przestrzeń kości jarzmowej pod kątem rozświetlacza jest już w pewnym momencie nie do zidentyfikowania, bo po prostu tego rozświetlacza nie widać. Także przepłaciłam, żałuję, bo kupiłam ten rozświetlacz z myślą, że właśnie będę sobie teraz używać go latem do takich szybkich, dziennych makijaży. Może zużyję na ciało, ale no to jest bardzo subtelny efekt, który jest do przebicia tak naprawdę przez większość produktów drogeryjnych do rozświetlania ciała, także no nie polecam. Zbyt słaby produkt, żeby kupować go za tyle pieniędzy. Także to już by było wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, czy mieliście w ostatnim czasie jakieś niespodzianki, czy to pozytywne, czy to negatywne w kontekście makijażu, czy to pielęgnacji. Śmiało możecie mi polecać produkty, ja sobie wszystkie spiszę i będę sumiennie testować, tak jak to zwykle zresztą robię. Tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Ściskam bardzo serdecznie, do zobaczenia, pa!